Przerwie. Pozwólcie, że zaczniemy od potwierdzenia waszej obecności w trakcie obrad sesji. Poproszę o wciśnięcie przycisku kworum.
Przepraszam, bardzo przepraszam.
Bardzo dziękuję. Mamy kworum. Dziękuję serdecznie. Drodzy Państwo radni, przechodzimy do kolejnego punktu dzisiejszego Komisji Rewizyjnej Rady Miejskiej w Policach. Bardzo proszę. Krzysztof Kubisztal, pani radna Małgorzata Siemianowska, pan radny Waldemar Bubiłek, pan radny Grzegorz Ufniarz i pan radny Ireneusz Todorski. Drodzy Państwo, odczytam projekt uchwały i przejdziemy do głosowania. Uchwała Rady Miejskiej w Policach z dnia 14 maja 2024 roku w sprawie powołania Komisji Rewizyjnej Rady Miejskiej w Policach. Na podstawie przepisów prawa Rada Miejska uchwala co następuje. Paragraf pierwszy. Powołuje się Komisję Rewizyjną Rady Miejskiej w Policach i ustala następujący skład osobowy. 1. Krzysztof Kubistal, 2. Małgorzata Siemianowska, 3. Waldemar Bubiłek, 4. Grzegorz Ufniarz, 5. Ireneusz Todorski. Paragraf drugi. Przycisku i podniesienie ręki. Kto z Państwa jest przeciw, kto się wstrzymuje? Pani radna Sobańska jest. Mamy komplet. Informuję, że Rada Miejska przyjęła uchwałę w sprawie powołania Komisji Rewizyjnej Rady Miejskiej w Policach. Za uchwałą głosowało 18 radnych, jeden radny Andrzej Smoliński, pan radny Władysław Diakun, pan radny Tomasz Tokarczyk, pan radny Stanisław Łabuz, pani radna Elżbieta Wasikowska, pani radna Anna Sobańska, pani radna Karina Mazurkiewicz, pan radny Krzysztof Kubistal, pani radna Jadwiga Molenda i pani radna Magdalena Sosnowska. Wydaje mi się, że wszystko się zgadza, więc jeżeli Państwo potwierdzacie to skinieniem głowy, ja przejdę do odczytania projektu uchwały i przystąpimy do głosowania. Szanowni Państwo, uchwała Rady Miejskiej w Policach z dnia 14 maja 2024 roku w sprawie powołania Komisji Zdrowia, Spraw Społecznych i Porządku Publicznego Rady Miejskiej w Policach. Na podstawie przepisów prawa Rada Miejska uchwala co następuje. Paragraf pierwszy. Powołuje się Komisję Zdrowia, Spraw Społecznych i Porządku Publicznego Rady Miejskiej. Kieruję. Wszyscy Państwo radni oddaliście swój głos, a więc informuję Szanowną Radę, iż Rada Miejska podjęła uchwałę w sprawie powołania Komisji Zdrowia. Radny Marcin Michalak, numer 2 Andrzej Smoliński, trójka pani radna Karina Mazurkiewicz, 4 pan radny Tomasz Tokarczyk, 5 pan radny Ireneusz Todorski, 6 pani radna Ewa Ignaczak i numer 7 pan radny Krzysztof Kubistal. Paragraf drugi. Komisja wybiera ze swojego grona przewod. Za, kto jest przeciw, kto się wstrzymał. Proszę o naciśnięcie przycisku.
Bardzo dziękuję. Wszyscy radni obecni na sali zagłosowali. Podjęliśmy uchwałę. Za tą uchwałą głosowało 18 radnych. Jeden radny jest nieobecny. Powołania Komisji Infrastruktury Komunalnej, Rozwoju i Ekologii Rady Miejskiej w Policach. Widzę, że lista 5 maja 2024 roku w sprawie powołania Komisji Infrastruktury Komunalnej, Rozwoju i Ekologii Rady Miejskiej w Policach. Na podstawie przepisów prawa Rada Miejska uchwala, co następuje. Paragraf pierwszy. Powołuje się Komisję Infrastruktury Komunalnej, Rozwoju i Ekologii Rady Miejskiej w Policach i ustala następujący skład osobowy. Pani radna Karina Mazurkiewicz, pan radny Andrzej Rogowski, pan radny Tomasz Tokarczyk, pani radna Elżbieta Wasikowska, pan radny Artur Echaust, pani radna Magdalena Sosnowska, pani radna Jadwiga Molenda i pan radny Ireneusz Todorski. Paragraf drugi. Komisja wybiera ze swego grona przewodniczącego i wiceprzewodniczącego komisji. Paragraf trzeci ustęp pierwszy. Przedmiotem działania komisji są sprawy związane z ochroną zdrowia, pomocą społeczną oraz porządkiem publicznym i ochroną przeciwpożarową. Ustęp drugi. Komisja wykonuje również inne zadania wynikające ze statutu gminy Police. Paragraf czwarty. Uchwała wchodzi w życie z dniem podjęcia. Bardzo proszę panie i panów radnych o zajęcie stanowiska w sprawie podjęcia tej uchwały. Kto jest za, kto jest przeciw, kto się wstrzymuje. Ja również swój głos oddałem. Mamy komplet, drodzy Państwo. Informuję, iż Szanowna Rada podjęła uchwałę w sprawie powołania Komisji Infrastruktury Komunalnej, Rozwoju i Ekologii. 18 radnych było za, jeden radny w dalszym ciągu nieobecny. Punkt dziewiąty, drodzy Państwo, podjęcie uchwały w sprawie powołania Komisji Oświaty, Kultury i Sportu Rady Miejskiej w Policach. Zwalniam troszeczkę tempo. Okej. Uchwała Rady Miejskiej w Policach z dnia 14. Uchwała Rady Miejskiej w Policach z dnia 14 maja 2024 roku w sprawie powołania Komisji Oświaty, Kultury i Sportu Rady Miejskiej w Policach. Na podstawie przepisów prawa Rada Miejska uchwala, co następuje. Paragraf pierwszy. Powołuje się Komisję Oświaty, Kultury i Sportu Rady Miejskiej w Policach i ustala następujący skład osobowy. 1. Pani radna Anna Sobańska, 2. Pan radny Władysław Diakun, 3. Pan radny Stanisław Łabuz, 4. Pani radna Elżbieta Wasikowska, 5. Pani radna Ewa Ignaczak, przepraszam, 6. Pan radny Ireneusz Todorski, 7. Pani radna Małgorzata Siemianowska, 8. Pan radny Krzysztof Kubistal, 9. Pan radny Waldemar Bubiłek i 10. Pan radny Andrzej Smoliński. Paragraf drugi. Komisja wybiera ze swojego grona przewodniczącego i wiceprzewodniczącego komisji. Swojego głosu za, przeciw, wstrzymuję, przyciskamy. Dziękuję. Jeszcze pani Sosnowska. Mamy komplet. Szanowni Państwo, informuję Szanowną Radę o podjęciu uchwały w sprawie powołania Komisji Oświaty, Kultury i Sportu. 18 radnych głosowało za, jeden radny jest nieobecny.
Drodzy Państwo,
Słuchaj, zanim zajmę słówko głos.
jasne, bardzo proszę. Momencik, pan radny Grzegorz Ufniarz z wnioskiem formalnym. Dziękuję, panie radny.
Trzymać palce daleko od ekranu.
O głos, drodzy Państwo, poprosił pan burmistrz Krystian Kowalewski. Panie burmistrzu, szukam pana, przepraszam, nie na sali, ale na tablicy, której mogę pana do głosu. O!
Nie macie na tablicy.
Udzieliłem głosu, pierwsze ochotę zapłoty. Bardzo proszę, panie burmistrzu, o zabranie głosu.
Bardzo dziękuję, panie przewodniczący. Gratuluję sprawnego przebiegu sesji, gratuluję radnym tak sprawnego wybrania składów komisji. Chciałbym poinformować, że w najbliższym czasie zostaną wyłonieni, mianowani, powołani wiceburmistrzowie. Jeżeli chodzi o osoby, które te funkcje zaszczytne będą piastowały, no to mamy dwóch kandydatów. Jeden kandydat będzie z naszych Polic, Grzegorz Ufniarz, drugi kandydat będzie z Koalicji Obywatelskiej, Magdalena Sosnowska. To taka informacja na bieżąco. Dziękuję za uwagę.
Z wyczerpaniem porządku obrad drugiej sesji Rady Miejskiej w Policach zamykam obrady dzisiejszej sesji. Bardzo się dziękuję serdecznie i do zobaczenia.
Ja mam pytanie, czy komisje dzisiaj się spotykają, żeby